Cześć, tu Enni, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać również prace takie urodzinowo-wielkanocne, chociaż właściwie będzie tutaj tylko kartka wielkanocna, a tak to dwie rzeczy, które zrobiłam na urodziny dla Justyny z kanału Scrapjusta. Akurat w tym roku wypadało tak, że miała urodziny tuż przed świętami, więc wiadomo, że wysłałam to jej wszystko razem. Znaczy wysłałam, mam zamiar wysłać, bo wiadomo, że nagrywam to przed wysłaniem i mam ogromną nadzieję, że zdąży to dojść w ogóle przed świętami, bo no troszeczkę no miałam do zrobienia i tak naprawdę na ostatnią chwilę zdążyłam jej jeszcze coś zrobić. I też jeszcze szykowałam jej główny prezent, który będzie właśnie dodatkiem, już nie będzie to nic zrobionego przeze mnie, bardziej wypalonego przez mojego męża. No i to też zajęło więcej czasu niż myśleliśmy, więc dlatego tak na ostatnią chwilę i dlatego troszkę się martwię, czy to wszystko dojdzie, bo jednak kartka jakby doszła wielkanocna po świętach, no już to tak trochę, wiecie, nie za bardzo. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że to dojdzie i słuchajcie, nagrywam to po nocy, jestem wykończona, bo no dopiero co skończyłam tą właśnie pracę. No wcześniej nie dałam rady, więc mogę, wiecie, brzmieć tak troszkę ospale, bo już naprawdę wręcz usypiam przy tym nagrywaniu. No ale wiadomo, że chciałam jeszcze sobie tę pracę nagrać, a jutro rano też muszę wcześniej wstać, żeby właśnie nadać samego rana, żeby mi ten kurier jeszcze przyjechał. Więc no, jeżeli chcecie zobaczyć, co tutaj dla tej Justyny mam, no to zapraszam do obejrzenia tego filmiku. Słuchajcie, zaczniemy sobie od kartki wielkanocnej, która mieści się do koperty i powiem Wam, że mimo, że jest to kartka, no wiadomo, taka płaska, właśnie, to myślę, że jest ciekawa, taka bardziej rozbudowana, no trochę się na niej dzieje. Podoba mi się, bo te kartki do koperty zwykle jak robię, to mi wychodzą takie jakieś proste i nie robią jakiegoś większego wrażenia, ale ta wyjątkowo mi się też troszkę bardziej podoba, bo no coś się dzieje i już Wam pokazuję, jaka to kartka jest w kraftowej kopercie, bo ona jest na takiej brązowej bardziej bazie.
Zrobiona i wygląda tak. Jak widzicie, niby do koperty, ale tak bardziej na bogato. No podoba mi się strasznie, jak to wyszło. I słuchajcie, gdzieś tam taki pomysł za mną chodził, ponieważ wiem, że Justyna razem z dziećmi, gdzieś tam mi kiedyś to opowiadała, że się bawią na święta w takie szukanie jajeczek i różnych słodkości. Gdzieś tam im ukrywa po dworze i sobie chodzą i szukają i mają taką radochę. No bardzo fajna sprawa, więc też pomyślałam, że zrobię kartkę z takim koszyczkiem pełnym jajek, który gdzieś tam stoi na takiej jakby łące. Mam nadzieję, że to przypadnie do gustu, gdzieś tam jak to będzie stało na ozdobę i jej, i jej dzieciom. No, mnie się podoba. Tutaj użyłam tym razem takiego papieru troszeczkę ciemniejszego, nie takiego typowo kraftowego. On też jest Ushan, tylko ten ma tam różne odcienie, jakiś jasny brąz, ciemny brąz, piaskowy, no przeróżne. Ja powiem Wam, że nie pamiętam, jak się ten akurat nazywał, ale no to jest taki troszeczkę ciemniejszy i w tym samym papierze wycięty jest ten skrapek. I to jest skrapek taki i on jest albo z AliExpress, albo z Marianny, bo akurat kiedyś, tak jak mówię, nie naklejałam tych wszystkich firm i nie pamiętam, skąd on był. Wydaje mi się, że on chyba był z Marianny akurat. Taki właśnie owalny, ładny. I do tego używałam jeszcze takich bazi, a te akurat chyba są z AliExpress, bo ja miałam taki zestaw różnych takich listeczków, właśnie bazi i tak dalej. Więc tutaj są te bazie z wykrojnika, tu są jeszcze z wycinanek, zaraz Wam pokażę, jakie to są. I tu jeszcze mamy listeczki. A listeczki to są takie z Action. Te takie małe wykrojniczki to są. No i tutaj mamy jeszcze różne narcyzy, takie kwiatuszki, żeby pasowało do tej kokardki, jajeczek, no i bazie. I to są, słuchajcie, wycinanki z Paperheaven, z tych różnych pasków i z tej jednej strony z wycinankami, gdzie są kwiaty. Tylko teraz nie pamiętam, jaka to była nazwa. Mi totalnie wyleciało. Chociaż nie, jest tutaj. Mam tu podpisany. Spacer w chmurach, tylko mi przykryły wycinanki. Tak. Ja sobie kupowałam tą kolekcję do albumu komunijnego dla bratanka, ale tam też właśnie są do wielkanocne dodatki i no chciałam bardzo ich użyć. Natomiast tła To jest kolekcja od piątku 13 Awakening. Ja kiedyś sobie ją wybrałam w gratisie, bo jak się ileś tam kupiło papierów, to w jakiś tam dzień scrapbookingu, czy w jakiś inny można było sobie wybrać gratisową kolekcję i ja sobie wybrałam właśnie tą do takich wielkanocnych prac. I tutaj mamy zielone tło, żeby już tutaj za dużo się też nie działo, bo już sama ta łąka jest taka zrobiona na bogato. I w tle są takie dechy, które są też tu, jeszcze muszę tutaj moje logo dokleić tylko i wypisać kartkę i będzie mogła lecieć. Piękne są te dechy właśnie. No i mamy zrobione jeszcze takie przeszycia z radełka na obu warstwach. Wiadomo, że to jest troszeczkę podniesione, ten koszyczek i niektóre elementy są troszkę tam wyżej na piankach. I do tego porobiłam w różnych miejscach kropeczki i nawet między tymi listeczkami, gdzieś takie mniejsze, większe. To są zrobione kropelki Nuvo Vintage Drops i to jest odcień no yellow po prostu. No więc takie w tym roku kupiłam i tak to się prezentuje, więc mam nadzieję, że się spodoba. Niby płaska, a jednak dzieje się. No mnie efekt końcowy no nawet zadowala, więc zobaczymy, jak się Justynie spodoba coś takiego. No i pokazuję Wam kolejną pracę. Kolejną pracę, jaką chciałabym Wam pokazać, jest to praca zrobiona jeszcze na wyzwanie do grupy Margaret My Craft Time and You, na wyzwanie z Bingo. Znaczy nie Bingo, Margaretka. <laughs> I tam sobie wybrałam linię, to chyba było wyzwanie marcowe jeszcze. I tam sobie wybrałam linię w sumie 5 z tych, nie 3 linie, tylko 5 mi wyszło. Bo akurat zauważyłam, że mam też inne elementy i tak pod rząd chyba mi wyszło w końcu 5, tak z tego co pamiętam, bo już też troszeczkę, no troszkę temu ją robiłam. Kartka wygląda tak. I tu mamy linię embossing folder, zaraz Wam pokażę, bo na tyle to jest. Zawijaski, koraliki, co tam jeszcze było? Maska i pączki. No więc takie tam linie sobie wybrałam w tej margaretce. No oczywiście takie bardziej vintage klimaty. Chciałam zrobić jej coś z oknem, ponieważ no jak z nią rozmawiałam i zresztą jak czytałam komentarz, to bardzo jej się podobała ta kartka, którą robiłam dla drugiej Justyny. Ta taka różowa też z oknem takim otwartym.
I właśnie też zauważyłam, że Justyna ostatnio lubi trochę błysku, więc też chciałam, żeby ta kartka się tak mieniła. Pomyślałam, że pójdę w taki styl vintage, ale w taki troszeczkę nietypowy, taki elegancki bardziej. No, myślę, że ma swój jakiś tam klimat. I pomyślałam, że sobie zrobię taką kartkę, gdzie te zawijaski różne będą wystawać tak troszkę poza kartkę. Tutaj wiadomo, że troszkę zrobiłam bliżej, bo to, żeby to no, postawić już. Więc stoi, wszystko tutaj jest ok. Ale po bokach tutaj sobie troszeczkę to wysunęłam, żeby jednak było je widać. Tu Wam pokażę jeszcze tak najpierw z bliska. To się tak fajnie mieni. Tu jest firanka zrobiona z koronki. Urzeczywistnij swoje marzenia. Też stwierdziłam, że nie będę dawała napisu jakiegoś tam urodzinowego, bo kartka jest na tyle też zrobiona na bogato, że chciałam, żeby może gdzieś tam stanęła na dłużej z takim napisem. I tył też jest ozdobiony, jest wzór przez maskę, takie piękne, lecące gdzieś motyle, ale tylko tu sobie za nisko zrobiłam ten i wyjątkowo musiałam moje logo u góry przykleić. No i tutaj właśnie jest ten folder. Widzicie, tu jest takie wyembosowane 3D. O, tu to widać. Gdzie to jeszcze tak widać? O, tu widzicie? To bardziej czuć niż, ale delikatnie widać te różne takie wyżłobienia. Tu na dole, tylko tak w kamerze tego nie do końca umiem Wam pokazać, bo <laughs> jeszcze to się błyszczy, ale coś tam widać. No i tak to się prezentuje. Kartka robiona jest z kolekcji od Margaret, oczywiście Paper Design. Coś mi tu wylatuje. Brezzeofdreams. To jest ta kolekcja. Napis jest oczywiście z tych pasków dedykowanych do tej kolekcji. I tutaj, słuchajcie, mam 4 różyczki zrobione z tego papieru, z którego się samemu zawija takie różyczki. Tak samo te listki są z tego papieru. No powiem Wam, że bardzo, bardzo fajnie się robi, szybciutko, że się wkręciłam i gdybym miała czas, to sobie bym zrobiła całą serię, ale no nie miałam, więc tylko tutaj do tej pracy kilka zrobiłam. No, żeby było troszeczkę też jakichś jaśniejszych elementów, a cała reszta to są różyczki już kupowane gdzieś tam w sklepiku Gosi, czy gdzieś tam indziej. Te listeczki wszystkie są przybrudzone, lekko potuszowane. Same w sumie listeczki. To jest Tusz z Memento Desert Sand. Ta koroneczka tutaj pod tym oknem to jest taka, którą kupowałam gdzieś tam kiedyś w Zielonych Kotach. Tekturki też takie są no, u Margaret na sklepie Minecraft Time. Tam, gdzie kupicie papiery, są i tekturki, więc i te okno, i te zawijaski. Ja sobie te wszystkie elementy wyembosowałam pudrem z Rangera oczywiście, ale takim. Pierwszy raz go używałam i też powiem Wam, że mi się podoba. Taki błysk, ale czy to jest jakiś miedziany? No nie powiedziałabym. Jest taki bardziej glamour, taki błyszczący, wiecie, elegancki. No, ale ma swój urok. Ten napis to sobie tak, wiecie, zaokrągliłam, też żeby to ciekawiej wyglądało. I tu mamy wszędzie jeszcze powpychane te koraliki z Action, też w tych takich brązach. No a maski, jakiej używałam do, znaczy pasty, jakiej używałam do zrobienia no tych motylków, to jest Deluxe Paste z Pentartu, kolor różany złoto. I używałam tych dwóch masek od 13 Arts i takiej tutaj głównie tego większego motyla i z różnych miejsc tego sobie zaklejałam washi, no te motylki, których nie chciałam mieć odbitych i wybierałam sobie. I one są i tutaj z przodu, ale delikatnie je widać tylko. Tu jest jeszcze jeden i bardziej tutaj na tyle to widać. No i chciałam też, żeby właśnie był ten papier z tym kołem, z tymi łańcuchami, bo Justyna też lubi takie klimaty, wiecie, z trybami, właśnie jakieś tam różne takie rdzawe elementy, więc też sobie pomyślałam, że taki murek i jakieś takie wiszące łańcuchy, jakby to było okno w jakimś tam mieście, przy jakiejś kamieniczce, będzie fajne. No a folder to używałam taki. No ale jakoś tak mało go widać, bo chciałam spróbować, jak to będzie wyglądać na papierze takim skrapowym, jak się wyembosuje, bo też to widzę często o Lily of the Valley, ale jakoś u mnie to, nie wiem, na tym papierze przynajmniej bardzo, no nie za bardzo tak widać. No i jest jakiś tam, wiecie, wzorek i tu, ale bardzo delikatnie go widać. Jednak wolę biały papier czy jakiś inny kolor embosować, wtedy jest ten efekt większy. I dobrze, to jest ta kartka urodzinowa i Wam pokazuję jeszcze ostatnią rzecz, taki mały dekor, w sumie bardzo podobny do tej kartki, może być to jako komplet, bo na nic niestety większego już w tym roku nie miałam niestety czasu, ale mam nadzieję, że i tak te kilka prac się Justynie spodoba. Do zrobienia ostatniej pracy używałam kolekcji od craftoclock Vintage Treasure. To jest dokładnie taka kolekcja od Karoliny Bukowskiej i tutaj też używałam tych pasków, żeby sobie gdzieś tam wystawały takie, potargałam sobie te paski i gdzieś tam taka gazeta wystaje jeszcze, więc też mi się i te paseczki przydały dwa. Więc to jest kolekcja. I najpierw Wam pokażę pracę, a potem troszkę jeszcze o niej poopowiadam. Wygląda, słuchajcie, tak. Jest to taka vintage'owa praca. Jak widzicie, też są różyczki, więc tak jak to jest koło siebie, no to myślę, że fajnie wygląda, podobne klimatem, mimo że inne firmy, ale też się tutaj troszkę błyszczy, też są różyczki, koraliki i wiadomo, kolorystyka i klimat ten sam, więc no, tu jest bardziej tylko w takim brązie, a tu w złocie. No nie, to jest jedyna różnica. Ale taki tag sobie może gdzieś tam zawiesić, oprzeć, no to już może jej stać na długo, długo. I jak widzicie, to jest takie fajne, wypukłe. Justyna też lubi czytać, może nie jakieś takie romantyczne powieści, bo te róże tak troszeczkę do tego mi nasuwają, ale wiecie, ważne, że jest książka. Też chciałam, żeby było już coś innego poza skrapem. No skoro lubi, to myślę, że jej się spodoba. I naokoło tej książki po prostu postanowiłam zrobić kwiatowe, wiadomo, kompozycje, jakiś napis, troszkę tutaj pododawać rzeczy, które myślę, że lubi. I troszkę oczywiście błyskotek. I musiał się też znaleźć papier lustrzany, który też wiem, że bardzo, <laughs> bardzo lubi. I te kamyczki jej ukochane, tak samo. No i powiem Wam tak, że sama baza taga, ale to jest też wypalona przez mojego męża.
Taki taguś. Papier, no to tak jak Wam mówiłam, Vintage Treasure. Z Craftoclock mamy jeszcze ten napis. To jest napis takiej serii wakacyjnej bardziej. Napisy numer 7 to są dokładnie. Tam był właśnie taki napis weź oddech, po prostu jak, żeby się nie denerwowała, żeby czasami wzięła sobie taki oddech, szła dalej i realizowała swoje marzenia. No tak mi się to nasunęło. On jest też troszeczkę przytuszowany i tak samo wszystkie te brzegi, one były postarzane postarzaczem papieru, papierem, nie, postarzaczem papieru, no. Mówię, późno już jest i mi się język plącze. <laughs> I przybrudzone tuszem Vintage Photo. No i tutaj są jakby dwie warstwy. Jest tutaj takie delikatne tło i taki papier piękny z paskami, z jakąś tam kompozycją też kwiatową, z jakimiś też napisami, żeby pasowały do tej gazety. To są właśnie te paski gratisowe. Tu wystają, one są potargane i też tam troszkę przybrudzone. Tu mamy odbity wzór i to jest maska ze Stamperii i dokładnie to jest ten taki mały dekor. Gdzieś tam chciałam sobie tak to wykończyć ładnie. A pasta to jest moja ulubiona z Pentartu, odcień szampan. Do tego mamy też te same koraliki co w kartce. Jakoś tak brakowało mi tu czegoś i stwierdziłam, że też je dodam. Tu przy tej największej różyczce są takie większe listki materiałowe. Też troszeczkę przybrudzone delikatnie. Natomiast przy tych małych różyczkach to są takie maleńkie listki, które gdzieś tam mam jeszcze z wymianki wycięte. Więc sobie gdzieś tam je powpychałam, też przybrudziłam, jak widać. Trochę tam zaokrągliłam tak samo tym dłutkiem. Do tego mamy wstążkę taką w kolorze toffee, <laughs> troszeczkę Old Fashion Ribbon. No musi się tutaj znaleźć i do powieszenia też jest ten kawałek. I koronka, taka też mieniąca się na złoto, fajna po bokach. To jest taka śliczna koronka, ona jest z AliExpress akurat. I też na tych listkach I tu u góry posypałam sobie takim mieniącym się złotkiem, żeby to też troszeczkę takie było bardziej glamour, jak sama nazwa. To jest odcień gold, złoty. I tak samo złotym woskiem z Pentartu troszeczkę sobie tu pobłyszczyłam brzegi. To jak się rusza, tak ładnie, pięknie się mieni i tutaj u góry to widać. I boki tej HDF-ki również są takie troszeczkę pozłocone. Już nie malowałam tego, bo chciałam, żeby były takie czarno-złote. No tak jak wiecie, jak efekt, jak jest gesso pomalowane. No. Tyłu już zostawiłam, bo to i tak gdzieś będzie wisieć, albo wiecie, już stwierdziłam, że tutaj nie maluję, ani nic nie robię na tym, tylko gdzieś tam też może jakieś logo dokleję. Są tu ulubione też przez Justynę kamyczki, takie miodowe, ja dostałam ostatnio w wymiance od Beaty, więc sobie używam tutaj do tego klimatu idealnie, ta kolorystyka mi przypasowała, więc naprawdę podobają mi się. I tu jeszcze zobaczycie, wystają takie metale. Przy okazji wymianek, jak je dostawałam, to przypomniało mi się, że w ogóle mam takie coś i że może bym zaczęła używać. To są takie ornamenty akurat z Action. I jest jeszcze skrapek z takiego wykrojnika. On jest chyba z Ali akurat, wycięty w złotym papierze, żeby się tutaj tak fajnie błyszczało. On tutaj tak delikatnie tylko co prawda wystaje, ale dzięki temu się fajnie błyszczy. No i motylek też z tej kolekcji, który gdzieś tam jest dłutkiem zrobiony, tak fajnie ma zakręcone skrzydełka i sobie na tej książce siedzi, tutaj nam przyleciał. Ale fajnie wygląda ta książka, no, na żywo to wiadomo, lepiej widać, że ona jest tak ładnie zaokrąglona i to jest takie fajne, trójwymiarowe. No wiecie, na tej książce są kwiaty, więc tutaj pomyślałam od razu, że dam oczywiście kwiaty. No, mnie się podoba. Powiem Wam, że totalnie nie miałam weny. I jak na taki totalnie brak weny i już powiem Wam, że jestem zmęczona, bo tak wszystko na szybko, żeby tylko zdążyć wysłać. Nie lubię tak pod presją, więc powiem Wam szczerze, że tego taga robiłam bardzo dzisiaj na siłę, żeby tylko jeszcze coś dodać od siebie, nie tylko, wiecie, jakieś tam wypalone, więc no, <laughs> słychać chyba, że jestem troszkę zmęczona i już marzę o odpoczynku, więc to jest taka moja ostatnia praca, którą zrobiłam jeszcze przed świętami i teraz jeszcze się tylko zabieram już za sprzątanie i odpoczywam święta, żeby na nowo tworzyć już prace komunijne, więc będę zbierać siły. Aha, i jeszcze nie powiedziałam Wam o kwiatuszkach. Te są kupne też takie, wiecie, w jakimś sklepiku Gosi czy gdzieś tam. Natomiast te różyczki to Te nie wiem, czy też nie kupiłam w sklepiku Gosi, bo tam też była taka seria takich kwiatuszków. Ja je miałam gdzieś tam osobno, pamiętam, że je akurat gdzieś tam kupowałam też. Natomiast ten ciemny brązowy to jest od Justyny Rabe, też dostałam pełno takich różyczek, więc to jest też od niej tutaj. No i tak to się prezentuje. Więc mam nadzieję, że wszystko jej się no, spodoba. No i tu Wam jeszcze pokażę na koniec wszystkie już te prace dla Justyny. I tą karteczkę, i to, no tak jak widzicie, to jest taki fajny komplecik i coś wiosennego, radosnego na Wielkanoc. To wszystko pójdzie do Justyny razem z różnymi przydasiami. Także, o, albo tak pokażę <laughs> na koniec. Dajcie znać oczywiście, jak Wam się podoba. No wiadomo, że ci, co nie lubią klimatu vintage, to mogą się te prace dwie nie spodobać, ale no możecie napisać, która Wam się właśnie podoba, co Wam się w tych pracach podoba. Ja z chęcią czytam Wasze komentarze i jestem ciekawa, co będziecie sądzić na ich temat, jak zawsze. A na dzisiaj się z Wami żegnam i idę już spać, żeby jutro wstać i zdążyć to wysłać. Także dziękuję Wam za uwagę, no i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa, pa!